Witam, witam w kolejnych unboxingach. Dzisiaj będzie to coś. <laughs> Znaczy, nie wiem, czy to tak miało być zapakowane, czy coś, ale jest to ogólnie prezent tym razem, specjalny i obiecałem, że nagram z tego unboxing. Nie będę zdradzał, co to jest, bo sam nie wiem. Znaczy ja wiem, co to jest, co powinno być, ale też nie wiem, czy to jest właściwa ta rzecz. Więc ja sobie tu pozwolę już to szybko rozpakować, na tyle, że będę w stanie jedną ręką, więc widzimy się jak zwykle za chwilę. Postanowiłem na chwilę podnieść, bo już widać tutaj pyszczek. <laughs> Czyli to jest to, co zamawiane było, czyli słuchajcie, Chester z Don't Starve'a. Więc ja sobie pozwolę go tutaj całkowicie wypakować i pokazać wam, jak ostatecznie on wygląda. To jest oczywiście moja kosa. <laughs> Więc widzimy się za chwilę. No i słuchajcie, mamy naszego Chestera, słuchajcie, z Don't Starve jest trochę duży. Ja oczywiście kosę sobie schowam. No i tak się prezentuje jego, można powiedzieć, pacynka, który przywołuje, czy coś. No znajdujemy to na świecie i to przychodzi. A to jest sam Chester w całej okazjałości? Ze swoim <laughs> własnym ja. Jest to oczywiście puchatek. No niestety on prawdopodobnie przez cały miesiąc, od kiedy został wysłany, siedział zapakowany w to coś. <laughs> Więc nie zdziwię się, że trochę mu zajmie, żeby się odrestaurować, żeby był w pełni już bardziej funkcjonalny. Ale słuchajcie, tak, to jest oczywiście prezent od Leafu, czyli Chester. <laughs> Taka pamiątka Don't Starve'a, akurat znowu zacząłem grać Don't Starve'a. Też na kanale możecie znaleźć parę odcinków. No i co, dobra, że pokażę jego wnętrze. No to ja, słuchajcie, was na chwilę zamknę. Smacznego, Chester. <laughs> Ja, ale kurde, on się zamyka i otwiera, tylko ja się... O, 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 czekaj ta, czekaj ta. Bo się właśnie mi, słuchajcie, rogi udało otworzyć mu. Ja się bałem właśnie tego najbardziej, bo tego nie widziałem, ale to chyba było trochę podniesione, że są tutaj detale tego języka, czyli ten. I on wygląda cute. No niestety trochę sierści trochę stracił. Sorry, Chester, że tyle musiałeś, ale prawdopodobnie to pochodzi stąd, więc ja się tutaj tego nie boję. Że trochę sierści stracił, ale kurde, jaki puchartek jest. Fluffy jest. Ta tutaj ma łapy. No i co mogę skomentować? Mam własnego pluszaka, który jest skrzynką. I jeżeli chcecie, zapraszam na odcinki z Don't Starve'a. Niedługo będą nowe odcinki. Mam nadzieję, jak nie, to sobie singla śmignę, bo... <laughs> Ale kurde, cute, dobra. To znowu was zamykam w Chesterze. Do zobaczenia w następnych unboxingach, filmach na kanale Ropek Play. Siedzieć mi tu. Smacznego, Chester. Dobra, otwieram.